Podwyżki wynikają wprost ze zmian w ustawie, która mówi, że wynagrodzenie włodarzy miast, gmin i powiatów musi wynosić przynajmniej 80% maksymalnego uposażenia na tym stanowisku, a maksymalny pułap pensji wynosi teraz ponad 20 tysięcy złotych brutto. I to właśnie tyle będzie obecnie zarabiać większość samorządowców.
To się w ogóle nie trzyma kupy, tak? Najpierw sobie, później reszta. Nie wolno tak robić.
Skoro uważają, że im się należy, to trudno, <laughs> nic nie zrobimy z tym.
Oni nie mają jeszcze takich chyba niskich poborów, żeby aż takie wysokie te podwyżki dostali.
Totalna porażka. Nie dają ludziom, którzy potrzebują, a sobie koryto napełniają.
Dlatego wielu samorządowców mówi, że to przebiegła pułapka polityczna na nich i próba skłócenia ich z mieszkańcami.
Mamy kłopoty inflacyjne, kiedy mamy problemy, to tego typu zmiany w naturalny sposób budzą, co najmniej zrobią zamieszanie, a zniesienie tego na poziom dyskusji takiej społecznej w Radzie Miasta to jest taka pułapka.
Bo to właśnie na rady przerzucono odpowiedzialność za uchwalenie tych podwyżek. Samorządowcy czują też dysonans między swoim wynagrodzeniem a pensjami, jakie otrzymują pracownicy urzędu.
Brakuje tych środków na bieżące funkcjonowanie w urzędach, a to za tym idą również godziwe wynagrodzenie. Jakość usług nie może rosnąć, jeśli płaca nie jest adekwatna do obciążenia wynagrodzenia.
Z drugiej jednak strony część samorządowców rozumie sprzeciw mieszkańców, ale uważa, że ich wynagrodzenie powinno być adekwatne do odpowiedzialności, jaką ponoszą i nakładu pracy, którą wykonują.
Ja ponoszę jednoosobową, każdy wójt, burmistrz, prezydent jednoosobowo ponosi odpowiedzialność za cały budżet. W moim przypadku to jest 100 milionów złotych w budżecie miasta i drugie tyle w budżecie spółek. To jest kwestia odpowiedzialności, zaangażowania. Też trzeba wziąć pod uwagę nasze starania o środki zewnętrzne. No, tu nie dostaje ich każdy.
I za to zdaniem burmistrza Chodzieży należy się godziwe wynagrodzenie. Tym bardziej, że zostało ono kilka lat temu przez ten sam rząd Prawa i Sprawiedliwości obniżone o około 20%.